I ruszyły. No i troszkę straciła Prawda na starcie, z przodu jest Krynka, koło Krynki już pojawiła się Prawda. Krynka, Prawda, Nania, Alzara, Flagerta i Wierzba. Krynka, Prawda i razem koło siebie Flagerta, Alzara, Nania i dwie długości Wierzba. Krynka, Prawda, Krynka, Prawda, Flagerta, Alzara, Nania i Wierzba. Do celownika zostało jeszcze około 1200 metrów. Krynka utrzymuje prowadzenie. Krynka, Prawda przy wewnętrznej Flagerta. Mocno już posyła na Alzara, lekko galopująca Nania i również lekko Wierzba. Bardzo w pole odbiła Prawda. No i przez to sporo traci. Lekko Krynka, za nią Flagerta, trzecia Nania, czwarta Wierzba. Odpada Alzara, odpada Prawda. I za moment wyjście na prostą finiszową. Krynka przy wewnętrznej kołonii Flagerta, szerzej Nania i za nimi Wierzba. Są na prostej. Flagerta, Krynka, Flagerta, Krynka. Finiszuje Wierzba. I to Wierzba wysuwa się na prowadzenie. Wierzba, Wierzba, finiszuje Nania, finiszuje Flagerta. Ale to Wierzba z przewagą. Wierzba, Wierzba, Flagerta, Nania i Krynka. I Wierzba ma przewagę. Czy ją utrzyma do celownika? Tak. Wygrywa Wierzba, później razem wpadają Nania z Flagertą.